Ogłoszenia parafialne. W liturgii Kościoła w tym tygodniu we wtorek święto Najświętszej Maryi Panny Kalwaryjskiej, w środę wspomnienie świętego Maksymiliana Marii Kolbego, w czwartek uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, w sobotę święto świętego Jacka, patrona archidiecezji krakowskiej. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy wszelkich łask Bożych i opieki Matki Najświętszej. W środę nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy o 18, a w piątek adoracja Najświętszego Sakramentu od 17. Zapraszamy do skupienia i modlitwy. W czwartek uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Msze święte odprawimy w porządku niedzielnym. Zgodnie z tradycją na każdej mszy świętej poświęcimy przyniesione bukiety ziół i kwiatów. Składka w przyszłą niedzielę będzie jak co miesiąc w całości przeznaczona na inwestycje, czyli na nieskończony jeszcze w kościele remont okien, witraży i świetlików. Przypominamy, że do końca sierpnia w niedzielę i święta nie będzie mszy świętej w kaplicy. Przypominamy o zmianie godzin urzędowania w kancelarii parafialnej. W poniedziałki, środy i piątki kancelaria będzie czynna od 10 do 11, we wtorki i czwartki od 17 do 18. W soboty, wyłączając pierwszą sobotę miesiąca, od 10 do 11. Parafialny Oddział Akcji Katolickiej organizuje 31 sierpnia jednodniową pielgrzymkę do Sanktuarium Świętego Andrzeja Boboli w Strachocinie oraz do Muzeum Błogosławionej Rodziny Ulmów w Markowej. Szczegółowe informacje są dostępne w gablocie. A teraz prośmy o Boże miłosierdzie dla naszych parafian, którzy ostatnio odeszli do wieczności. A są to świętej pamięci Maria Czernecka z batalionu Skała Armii Krajowej 10, Jacek Ciupek z Opolskiej 27 i Andrzej Musiał z Palacha 11. Dobry Jezu a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu a nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.